To ci zasięg full box. Kurwa mać. Zostaw mnie gdzieś. Jebany pizda flash. Ja też mam kurwa podstawowy. Ja pierdolę. Ja. A ty masz obciągaka, kurwa. Ty jesteś tak, brązowy strzela. Ja idę grać na padzie. Ja idę na padzie grać. Ja mam tylko tą emotkę. Ja pierdolę. Chuj tu tą grę. Ja kurwa idę na padzie tryhardowy. O chuj. One edit siadł. O chuj. Pa, zabiłem go. O chuj. Zostaw, proszę! No proszę! Kurwa. Mamo, nie bij. Mamo, proszę, idź spać. Ja, ja. Ja dwadzieścia. Chujowy jest. Polisz mi cipeczkę. Spróbuj to, ja quituję tą grę. Ja tym bardziej quituję. Żartuję. O kurde. Ja idę płakać poduszkę. Ematy? To się nazywa ematy. Tam nie. Co ty tu? Ta, kurwa. Kłamca. Kurwa. Kłamca. Ja już mam trzy sprawdziany. Ja, ja. Ale na jeden nie idę. Nie, na dwa nie idę, bo mam dentystę. E? Hmm. A ja i tak nie idę. Bo ja o dziesiątej mam dentystę. I po dentyście e, idę na chatę, nie idę do szkoły. E?
Nie. Nie. Będę musiał się uczyć, kurwa, na te sprawdziany, na których mnie nie będzie. Ja pierdolę. Ja, ja się już nauczyłem. A ja na W F mam zawody jutro, gdzie Patty gra. Ja prawie. O ty chuju kolaktorze pierdolony. Ja prawie żem pojechał. Chuj ciebie, kończę tę grę. Kurwiłeś. Żartuję. Tak w ogóle? Tak w ogóle? Ten. Chyba, że też, ale ten. W ogóle do mnie jakaś baba do mnie groziła. Nie, nie, bo takiego cwela małego gnębię w szkole. Nie wiem, tako. Tak. Patrz, patrz. Mnie nikt nie będzie gnębić. Patryk jest duży, ja się go boję. I chuj. Siebie niby. A, ty jesteś Street Fighter. <laughs> Tak, kurwa, boks chuja. No chodź na ema. No chodź. Chodź, chodź. Ajajaj, żartowałem. Okej, idę, idę, idę. Chodź. Chodź. Aj, nie idę. Kurwy synu. Dobra, i przegrać to zamki, ale... I chuj w to, to z Patrykiem. On też chyba nie gra. No to idź do Linkiem. Yy, z siedmiolatkiem. Siedmiolatek. Siedmiolatek to chętnie zagra. Yy, nieprawda. On jest dobry. Ty kurwa masz klip. Kurwa, debil.
Aj. Aj, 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 jaki zezol. Pierdalam. Kurwa. Dawaj. No kurwa. To się nie chciało zabić. <laughs> Kurwa. Jaja u cygana. Jaja u cygana. Spierdalaj. Spierdalaj, Amonie, bo... Kurwa. To mi powiedziałem, kurwa, osiem. Ja, ja pierdolę. Kurwa. Nie, dwa. Nie, ja. Mamo, nie bij. Ty kurwa nie umiesz. Idę cię klipować, kurwa, synu. Nie. Pierdalaj. Chuj. Kurwa. Ja pierdolę, przez ścianę mnie zabił. Pedał. Ty jesteś jebana. Ty jesteś najebany, tak? Okej. Okay. Pierdolę w czoło. Jesteś gejem jak Amsterdam, nosisz Panamera, białe buty kokosowe. Idę skoczyć z Masuelo. Baby pet. Boże, ci mówisz, że nie masz jaj. Tak niemiło. Co ty kurwa, Olinka udajesz jak szczeka. Olinka. Nie. Ty spierdalaj. O ty kurwa zdejmę asystę. Quituję tę grę. Elo. Już mi się tak naprawdę nie chce grać. Siema. Nie. Zamknę sobie zagrać. Ja pierdolę. Ja pierdolę, Oli to kurwa. Taki Chińczyk jebany. Kurwa, kiedy nie rozumie kurwa po polsku debil. dwadzieścia trzy. Ok. Ok, Dawid Fryszkiewicz. No i teraz masz na nie?
Chodź chuj. Po chuj nie trafiłem. Kurwa, go nie bij! Pierdalam. Mało to bolało. Mam trzech zaga. Chuj ci w dupę teraz. Teraz to to się jeb. Ha. Ja już mamy sto na sto. Ja się już ciebie kurwa nie boję. To się napierdalać. Nie ma jak. Sanderka liże jąderka. Dajesz full, full, full. Wszędzie full. Nie, słyszę lekko. Ty kurwa masz małego chuja. <laughs> A ty jesteś, a ty jesteś już y, dojrzały? Czy jesteś już dorosły? A, okej. <laughs> Okay. Nie uczy się takich rzeczy małych dzieci. Nie uczy się małych dzieci, tak. To tak jak małe dzieci sobie. A, ty chuju. <laughs> Zajebałem cię powiedział tego. O ty kurwa. Chuj w ciebie nie boję się. No, chodź się napierdalać. A czekaj, muszę się przeładować na dół. No, ale ty ty kurwa jesteś bita. A taki jeden tam, jakiś Wojtek, coś tam, on mówił, Boże, on gra na Simplu. Dostawał raid. Bruch. Ty do mnie tak napisałeś, bruch. A Patryk mi opowiadał, że miałeś napisać ok. Miałeś napisać ok. No wtedy, kiedy napisałem ci I need a duo, I'm good I G L. Ale nikt wiedział, że miałeś napisać, ale nie napisałem. Pierdalaj się. Chodź tu tylko.
Z Ukraina! Ja, babo! Kuu. Ja pierdolę. Ale jestem dobry w tym grze. Gram no skillowo, kurwa, w jakiegoś chuja. Jakiego big big. Ty masz... Yy... Geja. Biały. Ok. Fajnie. Fajnie. No, to co wtedy się robi pal? A co wtedy się robi? Się wtedy robi palcówę. Nie. Jesteś one shot. To kurwa! Czego masz podniesienie? Nie, to nie był klip. Powiem Patrykowi, że ja cię sklipowałem, już do niego dzwonię. <laughs>